Dobra, chowamy. Dobrze. Ale my zdążymy, zdąży przyjść najwyżej. Otwieramy i będzie, zdąży przyjść. Dobry wieczór Państwu. <clears throat> Dobry wieczór Państwu. <clears throat> Otwieram dziewiętnastą sesję Rady Miejskiej w Ozorkowie, zwołaną na wniosek pana burmistrza. Wniosek i propozycję porządku obrad macie Państwo w załączeniu. Na wstępie informuję Państwa, że zgodnie z listą obecności obradujemy w pełnym składzie piętnastoosobowym, a więc mamy kworum, jesteśmy w stanie podejmować uchwały. Bardzo proszę, czy są uwagi do, do przedłożonego porządku obrad? Bardzo proszę, pan Kamil Zdziarski.
Składam wniosek formalny o wprowadzenie do porządku obrad punktu zapytania i wolne wnioski.
Panie radny, zgodnie z zasadami w tym przypadku muszę spytać pana burmistrza o zgodę, z uwagi na to, że to pan burmistrz jest wnioskodawcą i bez jego zgody tego typu zmiana porządku obrad nie będzie możliwa. Panie burmistrzu, jeśli można.
Yy, wyrażam zgodę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zanim przystąpimy do głosowania nad zmianą porządku obrad, proszę o sprawdzenie kworum. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Jesteśmy wszyscy obecni, a więc przystępujemy do głosowania nad zmianą porządku obrad zaproponowaną przez pana Kamila Zdziarskiego, a przyjętą również przez pana burmistrza jako wnioskodawcę. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem, za zmianą porządku obrad i wprowadzeniem do naszego porządku obrad punktu wolne zapytania i wolne wnioski? Czy potrzebna jest komuś, komuś z Państwa pomoc? Dziękuję bardzo. Za zmianą porządku obrad i wprowadzeniem do porządku obrad punktu zapytanie wolne wnioski głosowało piętnastu radnych. Nikt nie był przeciw, nikt nie wstrzymał się od, się od głosu. W związku z powyższym stwierdzam, że punkt zapytanie i wolne wnioski będzie punktem piątym, zaś szóstym będzie zamknięcie, zamknięcie obrad sesji. Dziękuję bardzo. Przechodzimy zatem do punktu trzeciego porządku obrad.
Otwieram dyskusję w projekcie uchwały w sprawie zmiany budżetu miasta Ozorkowa za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Bardzo proszę, pan Kamil Zdziarski.
Panie Burmistrzu, ja chciałem tylko zapytać, jeżeli chodzi o przesuwanie tych środków, to też się odnosi do W P F u. Czy w związku z tymi przesunięciami, które są planowane w budżecie, jakieś prace będą rozpoczynane, jeżeli chodzi o przebudowę ulicy Konopnickiej i Orzeszkowej? Mówię, chodzi o roboty jakieś budowlane, utrudnienia jeszcze w tym roku. Czy te prace dopiero będą fizycznie rozpoczęte, rozpoczęte, tak jak tutaj też jest częściowe przesuwanie środków na przyszły rok? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, no zawsze przy okazji realizacji inwestycji będą niedogodności, na to nie mamy wpływu, będą rozpoczęte prace jeszcze w tym roku. W momencie, kiedy wyłonimy wykonawcę, co mam nadzieję nastąpi w zasadzie no dzisiaj po tej sesji, zaczniemy jeszcze w tym roku przebudowę.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze w temacie proje- przedłożonego projektu uchwały? Nie widzę, nie słyszę. Zamykam dyskusję. Poddaję projekt pod głosowanie. Kto z Pań i Panów radnych jest za przyjęciem przedłożonego projektu uchwały dotyczącego zmiany budżetu miasta Ozorkowa na dwa tysiące dziewiętnasty rok? Proszę nacisnąć przycisk. Dziękuję bardzo. Za przedłożonym projektem uchwały głosowało piętnastu radnych, nikt nie był przeciw, nikt nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta i będzie ona nosiła numer dziewiętnaście łamane przez sto jedenaście łamane przez dziewiętnaście. Przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. Przed nami projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy miasto Ozorków. Bardzo proszę, otwieram dyskusję w przedmiotowej sprawie. A jeszcze jedna uwaga. Wraz z dzisiaj dosłownie otrzymaliście Państwo projekt autopoprawki, co do której za chwilę będzie chciała się wypowiedzieć pani skarbnik. A więc bardzo proszę pani skarbnik, oddaję pani głos.
Dzień dobry Państwu, Wysoka Rado. Chciałam powiedzieć, te zmiany wynikające z autopoprawki wynikają z dostosowania wieloletniej prognozy na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego szóstego. W, we wrześniu podejmowaliśmy zmiany w zakresie W P F u i one celem zabezpieczenia wkładów własnych na realizację dwóch przedsięwzięć Konopnickiej i Orzeszkowej oraz centrów logistycznych. Celem tych działań było przygotowanie wkładu własnego na dofinansowanie realizacji tych zadań inwestycyjnych z Funduszu Dróg Samorządowych. No, źródłem tego musieliśmy znaleźć źródła pokrycia w roku dwa tysiące dwudziestym i to był podatek od nieruchomości związany ze z pojawieniem się nowych przedmiotów opodatkowania w roku dwa tysiące dwudziestym i zwiększone udziały w, w podatku dochodowym od osób prawnych. No i skupione zostało tylko na roku dwa tysiące dwudziestym, natomiast oczywiście te rzeczy są konsekwencją, dają konsekwencje również na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty szósty, bo przedmioty, które się pojawią, one nie znikną. W związku z tym no, dostosowałam podatek od nieruchomości do tych zmian i również udziały w, w C I T na bazie prognozy, którą mam i przewidywanego wykonania roku dwa tysiące dziewiętnastego i prognozy na dwa tysiące dwudziesty, więc odpowiednim jakimś skalą wzrostu na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty szósty. I w związku z powyższym proszę o uwzględnienie tej poprawki w załączniku numer jeden do wieloletniej prognozy finansowej w pozycji dotyczącej dochodów z tytułu udziału we wpływach z podatku dochodowego od osób prawnych, to jest kolumna jeden jeden dwa w latach dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, dwudziesty sześć. Tak jak tam Państwo otrzymaliście. Tak, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych w temacie przedłożonego projektu uchwały? Nie widzę, nie słyszę. Zamykam dyskusję i przystępujemy do głosowania nad przedłożonym projektem uchwały. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasta Ozorków na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego szóstego?
Przepraszam bardzo, panie przewodniczący, przełączałem po prostu i jak włączyło się głosowanie, to automatycznie no, nacisnąłem, no, no wyszło mi przeciw, tak? I dlatego nie chciałem po prostu. I czy można powtórzyć głosowanie, no?
Powróćcie, powró- pozwólcie Państwo, że wrócimy do procedury głosowania, dobrze? Kto z Pań i Panów Radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasto Ozorków na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego szóstego z uwzględnieniem autopoprawki zgłoszonej przez Panią Skarbnik w imieniu Pana Burmistrza? Bardzo proszę nacisnąć przycisk.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, za przedłożonym projektem uchwały głosowało czternastu radnych. Jedna osoba była przeciw, nikt nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta i zostanie zapisana pod numerem dziewiętnaście łamane przez sto dwanaście łamane przez dziewiętnaście. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, przed nami punkt piąty porządku obrad, zapytania i wolne wnioski. Ja na wstępie, zanim oddam Państwu głos, chciałbym poruszyć jeden temat, taki dość istotny, jeśli chodzi o kwestię prowadzenia. Szanowni Państwo, otrzymaliśmy tablety do użytkowania tutaj podczas prac na sesji. Nie ukrywam, że wielokrotnie no, są pewne problemy, czy to z systemem, ale bardzo często one wynikają z tego, że miast tabletów używamy sprzętu, który służy li tylko i wyłącznie do podglądu materiałów, które otrzymujemy, czyli telefonów komórkowych, smartfonów, na których oprogramowanie jest zainstalowane tylko i wyłącznie po to, żeby można było podejrzeć materiały, będąc dużo dalej od domu, nie mając tabletu przy sobie. Serdeczna prośba, taka uwaga, używajmy tabletów, używajmy tego sprzętu, który został zakupiony z publicznych pieniędzy do tego celu, do którego on został przeznaczony. Będzie nam prawdopodobnie dużo łatwiej pracować niż do tej pory. Nie będzie jakichś tam sytuacji takich trochę trudnych, do których, co do których są problemy, jeśli chodzi o zalogowanie, o obecność w sieci i inne tego typu rzeczy. To jest tylko, to jest tylko i wyłącznie serdeczna prośba, ażebyśmy mieli to na uwadze, bo tego typu rzeczy są, są istotne. One dużo, dużo ułatwiają. Dziękuję bardzo. Oddaję Państwu głos. Bardzo proszę, pan Kamil Zdziarski.
Ja poprosiłem o wprowadzenie do porządku obrad takiego punktu, ponieważ są jak gdyby dwa tematy. Jeden, myślę, że dość istotny, ponieważ widzę, że pan przewodniczący w ogóle tego tematu nie porusza, a otrzymaliśmy siódmego listopada rozstrzygnięcie nadzorcze wojewody łódzkiego w sprawie stwierdzenia nieważności uchwały, uchwały Rady Miejskiej w Ozorkowie w sprawie przyjęcia regulaminu dostarczania i odprowadzenia ścieków na terenie gminy miasta Ozorków. Moje pytanie do radnych, do pana przewodniczącego, Czy jest jakiś plan w związku z tym rozstrzygnięciem nadzorczym? Jeśli nie, to jaką, jaka jest propozycja? Być może ktoś ma z radnych jakąś propozycję, jak dalej procedować temat związany z regulaminem. A drugie, drugie pytanie, panie burmistrzu, chciałem tylko zapytać o sprawę związaną z realizacją przedszkola miejskiego numer cztery. Czy w najbliższym czasie planuje się jakiś już odbiór, czy, czy w najbliższym czasie będą właśnie planowane przeniesienie, przeniesienie placówki już na własne miejsce, czy jeszcze trwają jakieś prace? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie burmistrzu, jeszcze sekundę, ponieważ moje nazwisko zostało wywołane tutaj niejako do odpowiedzi, od razu tak gwoli sprostowania. Nieprawda, że nie poruszam. Rozstrzygnięcie nadzorcze otrzymaliście Państwo no nieomalże natychmiast w momencie, kiedy ono pojawiło się tutaj w urzędzie. Nie mogłem wprowadzić tego do porządku obrad z uwagi na to, że jest to sesja nadzwyczajna. Natomiast temat Państwu jest znany. Zadbałem o to, żebyście Państwo poznali ten temat, mając nadzieję, że chociażby dzisiaj zostanie ten temat zgodnie z Państwa wolą poruszony. Natomiast jeśli chodzi o plan, mogę powiedzieć, że tak, że, że taki plan jest, że, że te rozmowy się toczą i w tym celu oddaję głos panu burmistrzowi. Burmistrzowi. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, Szanowni Panie Radny, ja tutaj też no, jakby w obronie Pana Przewodniczącego, otóż sesja była zwołana na mój wniosek w momencie, kiedy jeszcze nie było tego pisma i stąd nie ma tego w porządku obrad. Ja właśnie wiedząc, że takie pytanie może zapaść, bo jest istotne, zgodziłem się, żeby te zapytania i wolne wnioski wprowadzić dzisiaj na sesję, żebyście Państwo mogli też na ten temat podyskutować czy zadać te pytania, bo uważam, są słuszne. Jest czas, uważam, przynajmniej ja, dlatego też nie składałem tutaj autopoprawki do porządku obrad. Będzie chwila, jeżeli chodzi o pracę w komisjach przed sesją, żeby na zwyczajnej sesji listopadowej tematem się zająć, rozstrzygnąć. My mamy rozwiązanie, które przedstawimy Wysokiej Radzie, oczywiście jako propozycję do rozważenia, ale jak mówię, to właśnie był powód, dla którego zgodziłem się, żeby wprowadzić ten punkt do porządku obrad. Co do przedszkola numer cztery, to oddam głos panu sekretarzowi.
Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Radny, na dzień czternastego listopada jest wyznaczony ponowny odbiór przedszkola.
Bardzo proszę, panie sekretarzu.
Tak jak i w pierwszym będą uczestniczyli strażacy, bo oni mieli najwięcej uwag co do wykonanego zakresu. I jeżeli czternastego ten odbiór się odbędzie, od osiemnastego myślę przedszkole będzie mogło funkcjonować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie radny, życzył pan sobie ad vocem, rozumiem, mojej wypowiedzi, czy też pana burmistrza, bądź też pana sekretarza? Bardzo proszę, ma pan głos.
Panie Przewodniczący, jeżeli chce Pan jak gdyby szybko zweryfikować czy odpowiedzi, to z mojej wypowiedzi będzie to, z moich ust się Pan Przewodniczący dowie. Chodzi mi o to, że ja nie robiłem do Pana Przewodniczącego zarzutu w sprawie dotyczącej przedłożenia radnym. Oczywiście rozstrzygnięcie nadzorcze otrzymaliśmy niezwłocznie, myślę, że nawet tego samego dnia. Ja jak gdyby tej procedury w tym momencie nie poruszam. Ja tylko i wyłącznie zadałem pytanie na forum. Ja głosowałem przeciw, nie zgadzałem się z zapisami tego z, te, z zapisami tej uchwały, głosowałem przeciw. W związku z tym moje pytanie dlatego padło takie ogółem. Również nie mam tutaj pretensji do pana burmistrza, bo to jak gdyby tutaj również nie pana burmistrza, jak gdyby rola, żeby wprowadzać do porządku obrad ten punkt, bo chcę zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz, panie przewodniczący. To pan przewodniczący, tak jak powiedziałem na poprzedniej sesji, powiem teraz, organizuje tryb funkcjonowania Rady i to z automatu równie dobrze pan przewodniczący mógł i może zwołać sesję nadzwyczajną. Dlaczego ten temat wywołałem? Oczywiście wywołałem go z jednego prostego powodu. Ja wiem, że być może państwo przygotowujecie jakąś analizę i rozstrzygnięcia nadzorczego i całej procedury, ale chcę zwrócić uwagę, że koniec miesiąca i komisje i moment, kiedy to radni ewentualnie otrzymają jakiekolwiek informacje w tym zakresie, do Rady zazwyczaj upływają dwa dni, bo mamy komisję we wtorki, Rada jest w czwartek i to jest naprawdę bardzo krótki okres. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie dyskusja, która się swego czasu zakończyła sporem w sądzie. To był dłuższy proces, wymagał większej analizy, większej dyskusji. Dlatego ja chciałem ten problem i tą tematykę wywołać odpowiednio na tyle wcześniej, żebyśmy po prostu się mogli tym tematem zająć na spokojnie i ewentualnie podjąć jakieś działania. Bo rozumiem, w takim przypadku albo zostaniemy przedstawieni przed postawieni przed faktem dokonanym i otrzymamy jakąś informację, do której ciężko się będzie odnieść w tak ewentualnie krótkim czasie. Dlatego ja w żaden sposób tutaj nie, nie kieruję tych słów do pana burmistrza, tylko panie przewodniczący do pana przewodniczącego. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, nie musi Pan, myślę, że może Pan sobie oszczędzić pochwały w stosunku do mojej osoby, ja ich nie oczekuję z Pana ust w żaden sposób. Mi chodzi tutaj o sytuację taką, że Pan Przewodniczący w momencie, kiedy otwiera posiedzenie Rady, równie dobrze może złożyć wniosek o wprowadzenie do porządku obrad takiego punktu, zawrzeć wszelkiego rodzaju sytuacje, jak i osoby. Chcę zwrócić uwagę, że osoby, które wówczas w tamtym czasie, mówię o sprawie związanej z dyskusją na temat również wodociągów i kanalizacji, gdzie się sprawa skończyła w sądzie, to grupa radnych, czyli myślę, że osoby, które tutaj głosowały za tego typu uchwałą, powinny również podjąć działania zmierzające do tego, żeby bronić swojego stanowiska ewentualnie również na drodze sądowej. Dziękuję.
Panie radny, nie taktem jest nakazywanie któremukolwiek, komukolwiek z radnych określonego sposobu postępowania, a pan to przed chwilą zrobił. Zamykam dyskusję w tym temacie. Czy ktoś jeszcze z Państwa w temacie wolnych wniosków poza tymi sprawami, które mam nadzieję już zostały omówione? Nie widzę, nie słyszę. Zamykam dziewiętnastą sesję nadzwyczajną Rady Miejskiej w Ozorkowie. Dziękuję Państwu bardzo.